Rozważasz wzięcie kredytu, bądź już taki masz? Posłuchaj tego, to jest bardzo ważne. Są dwa powody, dla których ludzie biorą kredyt. Albo z poczucia mocy i strategii, albo z lęku, że nie dadzą rady bez tej kasy. Jeśli bierzesz, bo masz plan, widzisz szansę, umiesz liczyć i wiesz, po co to, to się nazywa inwestycja. Ale jeśli bierzesz, bo czujesz, że musisz, bo się boisz, bo nie widzisz innej opcji, to kredyt zmienia się w pułapkę nie na papierze, ale w twojej głowie i ciele. I jak to teraz działa? Zaczynasz działać z presji, spać gorzej, robisz rzeczy z przymusu i energia, którą miałaś na tworzenie, idzie na przetrwanie, bo najprawdopodobniej przez większość czasu będziesz się zastanawiała, jak go spłacić. I taki kredyt z lęku to jak kupowanie czasu, który wcale nie jest twój. Kredyt z decyzji to jak wchodzenie na wyższy poziom, bo jesteś gotowa. I teraz krótkie ćwiczenie. Zadaj sobie jedno pytanie. Czy ta decyzja wynika z odwagi, czy ze strachu? Sprawdź, co mówi twoje ciało. Ono wie, serce wie, także nie oszukuj się. I jeżeli masz swoją odpowiedź, to pamiętaj, żeby nie brać kredytu ze strachu, bo przyniesie tobie jeszcze więcej lęku. Jeżeli ten post jest o tobie, napisz w komentarzu: biorę z decyzji, nie ze strachu. Albo wyślij to komuś, kto właśnie rozważa kredyt i nie wie, z jakiego miejsca działa. A po więcej takich treści zaobserwuj ten profil.